5, 4, 3, 2, 1. Start. 70 długi 6 lewy. 30, 6 prawy. Do 6 lewy zać, do 3. Do długi 5 prawy i 4 prawy. I długi 4 lewy zać, do 3. Wąsko. I 6 prawy przez szczyt. Otwarty. Do 5 prawy zać i długi 4 lewy. Nie. 30 ostrożnie, 2 lewy. I długi 3 prawy, 50. 6 prawy i 3 lewy przez most. I 6 prawy, 70. Zakręt, 3 lewy. 6 lewy i długi 4 prawy zać. I 3 lewy. 50, długi 6 prawy szeroko i zakręt, 3 prawy. 30, długi 3 lewy przez szczyt. Długi 5 prawy zać i 3 lewy. Do 4 prawy. I 6 lewy, 50, długi 6 prawy. 30 długi, 2 lewy i 2 prawy. 30, 2 lewy. 30, długi 3 prawy zać. Do długi 4 lewy otwarty, 30. 2 lewy. 30, 2 prawy. Do 2 lewy wąsko. I 3 prawy i długi 2 lewy otwarty. I 2 prawy. Do 3 prawy i długi 4 lewy. I długi 3 prawy zać. Do 6 lewy i prawy 50. 6 prawy i ostrożnie, długi 3 lewy. I 2 lewy zać przez most. I 6 prawy i długi 5 lewy. I długi 6 prawy zać do 2. I 3 lewy. Do 6 lewy, 30 zakręt 2 prawy. I długi 3 lewy. Do długi 2 prawy. Do długi 2 lewy. I długi 3 prawy. I długi 3 lewy. Do 3 prawy 70. 3 prawy i długi 3 lewy zać. Do 2.
Do długi 3 prawy, 30. 5 lewy i 3 lewy zać. I 2 prawy. 30, długi 4 prawy. 30, długi 2 prawy zać. I ostrożnie, długi 3 lewy. I 6 prawy i długi 3 lewy. I 6 prawy, 30. Długi 3 prawy, 50. 3 lewy zać. 100 przez metę i stop.